Polska giełda w tej chwili będzie czekała, i to jest truizm, będzie czekała do końca sierpnia przynajmniej na to, co powstanie z rządu, co zostanie wyemitowane, co rząd wyemituje, jeżeli chodzi o O F E, o losy O F E. Są te trzy warianty. Rząd prawdopodobnie wybierze czwarty, który będzie jakąś modyfikacją drugiego, jak myślę. I jeżeli giełda będzie przekonana, że to nie będzie jej za bardzo szkodziło lub w ogóle nie będzie szkodziło, no to wtedy ruszy. Ja zakładam, że we wrześniu giełda ruszy.
Co się dzieje z pozostałymi giełdami i parkietami? Czy widać jakieś ruchy?
No, widać zdecydowanie ruchy. W Stanach Zjednoczonych indeksy ustanowiły nowe szczyty wszechczasów, także tam hossa trwa, niezagrożenie od dwa tysiące dziewiątego roku. Dużo lepiej to wygląda niż, niż w Polsce. Nieco gorsze są rynki europejskie, nieco gorzej się zachowują, ale też widać, że jest ochota do tego, żeby kontynuować hossę, która trwa już ponad cztery lata.
Czy to oznacza, że możemy mówić o tym, że jednak wychodzimy z tego kryzysu spowolnienia gospodarczego?
To, że jest hossa na giełdach, wcale nie oznacza, że w gospodarce jest dobrze. Niestety tak to się zrobiło już od wielu lat, że rynki finansowe oddzieliły się od gospodarki tej realnej. Mówi się, że Wall Street, czyli giełda, rynki finansowe mają się bardzo dobrze rzeczywiście, a Main Street, czyli ta główna ulica, realna gospodarka, niestety nie ma się najlepiej. Owszem, w Stanach widać jakiś rozwój, nie za szybki, ale widać. W Europie na razie poprawy sytuacji nie widać.